Cześć, dzisiaj chciałbym pokazać Wam taki balanser do baterii. Przygotowałem tutaj schemat, żeby wyjaśnić jego zasadę działania. Balanser jest podłączony pod te same kable co B M S. Można go podłączyć, jak już bateria jest gotowa, albo przy procesie budowy. Jego zadaniem jest wyrównanie napięć na sekcjach baterii. Jak wiadomo, wszystkie sekcje muszą mieć to samo napięcie, żeby bateria idealnie pracowała. W tym celu balanser transportuje prąd z bardziej naładowanych ogniw do tych mniej naładowanych, powodując wyrównanie poziomu naładowań wszystkich sekcji. Taki balanser ma podobną wtyczkę jak B M S, też, y, składającą się z czternastu kabli. Należy jednak zachować, y, czujność przy podłączaniu tego, aby nie pomylić kolejności. W moim przypadku będę podłączał B M S, y, już pod gotową baterię, pod przewody wyprowadzone do B M S. Po przylutowaniu wszystkich przewodów warto jeszcze sprawdzić kolejność napięć przed podłączeniem układu, żeby nie doszło do jakiegoś niechcianego uszkodzenia. Po upewnieniu się, że napięcia są w odpowiedniej kolejności, można przystąpić do sprawdzania, czy nie polecą jakieś fajerwerki przy podłączaniu układów. Takie balansery są dostępne w różnych rozmiarach, nie tylko pod baterię na trzynaście sekcji. Można wybrać na mniejszą ilość lub większą ilość. Są dostępne także ich różne moce. Tutaj w moim przypadku jest to maksymalna moc jeden przecinek dwa ampera, ale są także mocniejsze.